Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj zagramy sobie w grę Team Fortress 2, jako iż jest to moja gierka ze starych bardzo czasów, na równi z CS-em, jako z nią zaczynałem, czyli w 2008 roku, coś tego typu, 2007. Kupiliśmy ją sobie razem ze znajomymi wtedy z Orange Boxem, graliśmy sobie w nią często, teraz no wyszła już powiedzmy z takiego użytku, ale miejmy nadzieję, że gra wam się przypadnie do gustu i zobaczymy, jak mi się uda grać po naprawdę długiej przerwie. To ja w ogóle widzę, że jakieś sobie wszyscy tańczą, nie wiem, o co chodzi. Są jakieś corrupted i w ogóle kurna. Okej, tańczymy, lecimy, lecimy, lecimy. W tym modzie mamy za zadanie pchać wózek, tak? Pchać wózek. Tutaj mamy, jest wrogiego spaja, tak? Już zginął. Ja jestem soldierem, jako iż mam przegrane w soldierze 32 godziny gry. To... A ty cwelu, wiedziałem, że jesteś kurna. Chodź tu, chodź tu. Dawaj. Dawaj, dawaj, suka. Dawaj, suka. Chodź tu. No chodź tu, głupi cwelu. Okej, to jest na pewno Dead Ringer, czyli wiecie, on umarł, ale naprawdę żyje wciąż. I gdzieś tam lata. Jest, tutaj jesteś. Chodź tu, Dead Ringerze. Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Zabił mnie! Jak on mnie dźgnął? Ale jestem słaby po tej przerwie. O, mamy już pierwszy item po długiej przerwie, The Wrangler do tego Enginera. Ale racji tego, że gram z Soldierem, to akurat u mnie nic to nie zmienia. Teraz w ogóle moje triki super pokazuję wam, czyli skakanie na rakietach. Tak, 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 super. Ktoś był obok mnie? Myślałem, że ktoś był obok mnie i go wywaliło. Tutaj mam apteczkę, dobrze pamiętam. Mam ogólnie tutaj aksa, który zwiększa nam tempo biegania, jeżeli masz mniej HP. LOL! Można zmieniać itemy teraz? Kiedy coś takiego wprowadzili? Zajebiście, okej, tu jest, co mi się wydaje, że w tym gronie jest gościu, który jest spajem. Tak, zabili go właśnie. Okej, jedziemy na wózku, musimy go dopchać do wrogiej bazy. Zobaczymy, czy nam się to uda. Szukamy przeciwników. Tutaj będą gdzieś ustawione wieżyczki. Więc trzeba... Czemu wózek zniknął? Dostałem aż kurna, wózek nam zniknął, ja się skupiłem na tym, że wózek zniknął. O ku... Dobra, tego się nie spodziewałem. Tego się w zupełności nie spodziewałem. Victory? The fuck? Co się stało? Jakim cudem mamy Victory? Skapturowaliśmy all pointsy. Przecież wózek był obok nas. Czyżby ktoś to zbugował? Nie wiem, jesteśmy po drugiej stronie. Czyli trzeba sobie teraz bronić naszą bazę, tak? Bronimy naszą bazę, będziemy niszczyć przeciwników przed tym, aby dotarli do naszej bazy. Ogólnie chcieliście tego Team Fortressa 2. Ja dawno w niego nie grałem, więc jestem wyskilowany jak gówno. Gorzej niż normalnie większość youtuberów w CS-ie. To jest po prostu tragedia. To, co ja potrafię teraz, to jest tragedia. Ogólnie ustawienia mam jakoś <laughs> chyba niskie ustawione, tak mi się coś wydaje. Przecież sprawdźmy to. Sprawdźmy. Options. Wideo. Nie no, moja rozdziałka, ale advanced.
Wszystko high. To nie wiem, ta gra kiedyś chyba była jakaś ładniejsza, tak mi się wydaje. Ale może po prostu, że kwestia czasu i tak trochę już to potrwało. Dobra, i lecimy w górę. Lecimy w górę i czekamy, aż Team Blue zacznie wybiegać ze swoich Nie, nie, nie. Więc zaproszę tutaj 10 sekund. Aż Team Blue będzie miał nasze kochane wyjście z baz. Pewnie zaraz wyjdzie jakiś, jak się nazywa? O, jest! Tam już pierwszy ktoś został zniszczony z Team Blue. To jest skaucik na nas leci, który zaraz zostanie w pierdy. Bo ja wiecie, widzicie, ja mam takiego super aima. Tutaj jest gdzieś spy. Gdzieś jest spy na pewno. Bum, dostał ktoś kryta. Tam jest gdzieś któryś to jest spy. Któryś to jest spy, ale nie mam pojęcia który. Nie ten? To już nie wiem, który to jest spy. To jest może spy. To jest spy! To jest spy! Jednak żadnego spy'a w końcu nie znalazłem, dostałem po prostu z rakietnicy. Ogólnie, jeżeli ktoś, kto gra w TF-a, będzie chciał mówić, że mam słabe itemy czy coś, kurwa, to nie był ten przycisk, do naszego Soldiera, to proszę bardzo, ja tu mam oczywiście więcej itemów, tylko że jakoś z tego Bloody Destroyer, czyli tak, mój piękny opis do rakietnicy wtedy dodany. Tu jeszcze mam Comanglera, jeżeli to się nazywa, dobrze pamiętam. Tak, Black Boxa, mam Direct Hita, mam do Originala i mam normalną podstawową Rocket Launcherem właśnie z name tagiem. Więc ja itemy mam, wy mi nie mówcie, że ja nie mam. Mógłbym sobie jeszcze sztandar ustawić zamiast shotguna, ale jednak shotgun mi się wydaje, że zawsze jak oglądaliśmy z kolegami jakiś frag movie, to takie powiedzmy profesjonalne ustawienie zawodników było właśnie z shotgunem oraz z... Nie kikuję go. Był z shotgunem oraz z... No przestań ją podpychać! No i spalił mnie. Z shotgunem i z rakietnicą, właśnie. Nie z żadnym sztandarem czy coś, właśnie tylko była rakietnicą. Kurna. Mieliście piękną akcję powstrzymania mnie przez odpchania wózka, niestety mój team nie zrobił nic innego. No nie pomógł mi, nie pomógł mi, przez to dopchaj ten wózek do pierwszego checkpointa, ale do bazy już nie damy im dojść. Nie damy im dojść, mógłbym zmienić się szybko na Engineera, który jest najłatwiejszy chyba do obrony i snajper, ale nie, ja lubię agresywnie z Soldierem latać. O, dostałem kurna od Pyro, fuck! Rakietnicą mnie jebnął. O, Benz, Benz, bitch! Ej, gdzieś coś mnie bije. A tu jest! Tu, lol, tu tam był... Tu jest gdzieś łucznik? Stary, co ty tu robisz? To jest nasza baza! Nasza! Kumasz Obeliksik? Dobra, wracamy szybko do tego. Do bazy, żeby się wyleczyć, bo pamiętam, to były apteczki, tak, dobrze pamiętam, apteczki są wciąż. Wychodzimy. Wychodzimy i walczymy znowu z przeciwnikami. Nie pozwalamy, nie pozwalamy pchać wam tego wózka. Gdzieś tutaj nas biją od pleców. Dostał rakietą mnie walnął kryta. Tak mnie pięknie krytem jebnął. Random krytem mnie wypierniczył. Oj, fuck. O, ej, ten gościu ma jakąś fajną czapeczkę. Chciałbym taką czapeczkę mieć. Bo ja czapeczek już nie mam, chyba wszystkie ja poddawałem, czy coś tego typu, jak jeszcze ze czasów, kiedy grałem. Zacząłem wymieniać na itemy. Ej, skaucik, co ty tu robisz? Skaucik? Gdzie jesteś, skaucik?
Tutaj chyba jest gość na górze, tak mi się wydaje, bo ktoś nas z góry strzela. Nie, nie ma. Ej, stary, jeszcze nie zdążyłem zareagować. Meltdown Breakdown. O, to jest chyba ten skin, który zostały dodane. Tak, bo zostały skiny dodane do Team Fortressa, dlatego sobie postanowiłem, że zagram w tego Team Fortressa. I on ma chyba jakiegoś skina już do broni. Takiego, znaczy, skina to jest znaczy nie tak, skina do rodzaju broni. O! Bo ja mam rodzaje broni, jako itemki i tak dalej, a oni mają jeszcze do tego skiny, których ja nie mam, bo jestem zbyt biedny. Too poor for skins i w ogóle takie tam, rozumiecie. Kurna, to jest soldier. Kurna, dobry jest on, dobry, dobry. Jak widzę, że aimuje z rocket jumpami i jeszcze potrafi mniej więcej nimi coś zrobić, to już wiem, że jest dobry zawodnik. Ty szmato. Czy ja ci pozwoliłem wejść na moje plecy i dźgnąć mnie swoją kosą? Nie wydaje mi się. Ej no, ale trzymajcie! Trzymajcie ten wózek, no kurna, zobaczcie, ile osób jest, a nikt nie chce w ogóle walnąć w ten pociąg, czy jak to tam nazwać. Patrzcie, on dalej leci, on dalej leci, a u nas nikt nie reaguje. Okej, musiałem szybko uciec na górę i szybko powstrzymać tego snajpera. Szybko go powstrzymać. Dobrze, powstrzymany jest. Teraz tam jest snajper. Ale jak zwykle walnął mnie pieprzony spy. Bo czemu by miał mnie walnąć kto inny? Musi mi przecież wypierniczyć zawsze spy. We have three spies and three snipers. This is so great. Czyli rozumiem, że to jest bardzo złe ustawienie, które niestety doprowadziło do tego, że przegrywamy. Snajper w ogóle nie widzi, tam jest scout. I 3, 2, 1. The fuck? Co tu robi niebieski ten? Co tu robi jeszcze ten? Spy! Wszędzie są przeciwnicy. Wszędzie przeciwnicy. Tam będzie spy, chyba jest zabity, o ile nie miał Deadringera. Ale miejmy nadzieję, że nie. Piękny crit poleciał. Tu jest spy! Spy jest tu! Zabiłem sam siebie. Zabiłem sam siebie. Cwaniak, jesteś geniuszem, zabiłeś sam siebie, ale przynajmniej nie zostaniesz teraz zjedzony przez kryty od przeciwników. Kurna, ta gra jest strasznie dynamiczna pod względem tego, jakie gry nagrywam ostatnio. I naprawdę trudno jest dodać jakikolwiek taki komentarz, którym będę mógł się potrafił ogarnąć i kontrolować to, co mówię, ale zobaczymy, jak tam wyjdzie w drugim parcie tej mapy. Mam nadzieję, że lepiej. W ogóle M. Czy ja mam tutaj coś lepszego do tego? Reserve shot. Szybsza. O, to było fajne, bo tak fajnie przelatywało przez wszystko. Wiecie co, ja sobie to wezmę. Pójdę ją zmienić od razu, żeby ją wam pokazać. Bum, leć.
Leć. Opa, pięknie od ściany się jeszcze odbiłem. Ma się ten dryg. Ogólnie Bizon, fajna brońka, bo ona strzelała takim czerwonym prądzikiem, który przelatywał przez wszystko. I dało się go fajnie ładować szybko, tak? Tak, takim piki, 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 piki. Dobrze się łączyło z Comanglerem, z bronią, która też była od kosmitów w pewnym kiedyś update'cie. To były naprawdę fajne update'y. Teraz uwaga, skupiamy się. Mamy, nie wiem ile czasu, chyba to jest 10 sekund, nie, 15, 12, 11? 10, okej, bo ja mam w tym samym miejscu FPS, więc nie widzę <laughs> zbytnio, ile mam tego czasu. I teraz uważajcie, patrzcie na to, patrzcie na to. Powstrzymujemy ich od wyjścia. Nie wyjdziecie, nie wyjdziecie! Nie macie szans, aby stąd wyjść, nie macie szans, aby dojść w ogóle do swojego pociągu, który musicie pchać. Jesteście skończeni, jesteście straceni, jesteście po prostu... No już jest po was, po was jest po prostu i tyle. Okej, oni tam sobie naokoło nas przechodzą. Widzę, że ktoś wziął spaja, strój spaja jako nasz. Dawaj, dawaj, dostajesz tam heavy. Heavy, heavy damage dostajesz. Tam teraz dostanie. O kurna! Stary, ten to jest dobry ogólnie, no nie? Nie no, ten gość to jest zajebisty pod względem tej gry. To jest cały ten sam exfil. Ja nie wiem, jak on tak napiernicza. Jestem zazdrosny. Wiecie co? Żeby urozmaicić grę, to sobie polecimy pod jakiegoś skauta. Pod skaucika polecimy, on jest dynamiczny, jeszcze bardziej będzie dynamiczny niż ja. Tam jakiegoś Erbel Michała wykikowali pewnie sobie awczył dla itemów. Teraz skaucik. Mam na sobie... Co ja mam, kurna? Soda Popper. Tu mamy The Wingera. I mam jeszcze Sand, jak on miał tam? Sandman. Tak, to był Sandman. To był Piaskun tak zwany na polskie. Okej, bierzemy sobie szybko Soda Poppera. O, tu jest drugi Spy. Spy, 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 spy. Spy, spy, spy. Gdzie jesteś, Cwelu? Gdzie jesteś, Cwelu? Gdzieś tu się musisz ukrywać? W którymś rogu coś? Jakoś za moimi plecami? Nie wiem, nie wiem gdzie jesteś, okej. Okej, to jest nasz spy. To jest ich spy. To jest ich spy gdzieś. Gdzieś tu jest ich spy. To jest nasz. O nie, oni tu wchodzą! Wchodzą, co ja zrobiłem? Uciekać! Z piaskuna dostali tam. Ogólnie mam hype'a, tylko jak tego użyć? Nie mam pojęcia, jak tego No to co użyłem. Dostałem po prostu centralnie w plecy z pieprzonego łuku od snajpera. Wiecie co? To ja też pogram ze snajperem. Skoro mam bronić, mam nadzieję, że mam ustawioną awkę, to będę mógł przynajmniej heavy'ego ubijać. Będzie genialne do bronienia. Nie, mam łuk. Słuchajcie, zobaczcie teraz na moje skille z łuku. Po długiej nieobecności to po prostu będzie, patrzcie. Bang, bang! Widzieliście, jak trafiłem? Bang, bang. No i pięknie poszło, widzieliście? Jestem najlepszym łucznikiem, kurna, w tej grze. No i przegraliśmy znowu. Przegraliśmy znowu, przechodzimy do chyba trzeciego etapu payloada.
I miejmy nadzieję, że nam to jakoś tym razem wyjdzie, bo na razie jest słabo strasznie. Potrzebowalibyśmy jakiegoś heavy'ego z medykiem. Dobra herbatka, polecam. Heavy'ego z medykiem. Wtedy byśmy mieli jakieś pewnie szanse.
Mission begins in 60 seconds.
Ale wiecie, no ja widzę sobie tutaj nasze skillsy i tak dalej, to nie ma szans, że to w ogóle wygrać. Ogólnie chyba mi się wydaje, że dwie myśli pomyliłem. W sumie dwie myśli powiązałem w jedną myśl, która jest naprawdę nie wyszła w ogóle w żadną jednolitą całość. Kurna, zmienię sobie ten Huntsmana, zmienię sobie na
Mission begins in 30 seconds.
Machina. Nie, na Sniper Rifle, bo co jak co, ona jest podstawową. Ona jest podstawową brońką. Tylko nie wiem, czy jakoś tu wrócę do bazy. Nie, nie mam jak wrócić tutaj do bazy, bo tylko jest tutaj wejście. No, więc niestety muszę jeszcze pierwsze operation grać z łukiem. Może, nie, postoju mi się nie wyrobi.
Mission begins
Niestety, okej. Dobra. Teraz trzeba się po prostu skupić. Dźgnąć sobie naszego przyjaciela Demomena z piwem.
3, 1.
Ładujemy strzałę. Ktoś wychodzi? Nikt nie wyszedł. Rzucimy nasze siuśki, jaratę. I nadchodzi heavy. I nadchodzi tutaj... O, centralnie spy już dostałeś! Spy już dostałeś tak centralnie w ryj. A Exil dalej na tym solderze gra. Okej, tutaj są na... To jest spy, to jest spy, to jest spy. Tak, to był spy, wiedziałem. Co by robił w takim miejscu engineer? Engineer, engineer, engineer. Kurna, ten mój aim z łuku to naprawdę jest teraz tak genialny jak... Kurna, jaratę ci rzucę, to będziesz zginął od krytów. Mówiłem, widzieliście jaratę i combo z łukiem i gość jest po prostu wywalony, przybity do ściany. Piękne uderzenie. O, drugi wszedł. Drugi wszedł. Oj, niewidzialny samolot jest. Niewidzialny samolot. Pociąg, nie samolot. Lubię pociągi. No i mnie zdominował. Sfel Exil, nasz kochany Soldier nas zdominował. Ale teraz powinno nam wyjść. Teraz powinno nam wyjść z naszą snajperką. W ogóle jakiegoś glitcha widzę, że tutaj odkryli ludzie, nie wiem, o co z tym chodzi. Wiem, że jest niewidzialny pociąg. Jest niewidzialny pociąg i oni jakoś mogą go sobie pchać, tak? To, dostałeś z pompy. Stary, dostałeś z pompy, teraz dostałeś jeszcze siuśków. Teraz ładujemy, ładujemy. Trzeba zdjąć tą dominację. Ja jak zwykle najlepszy snajper w okolicy. Czy to w CS-ie, czy to w TF-ie. Widzicie, tutaj chociaż trafiam te bańki.
Okej, tu jest gdzieś. To jest spy, to jest wrogi spy, to jest wrogi spy. A nie, on się przebrał, dlatego dostało HP, okej. Mieliśmy na nim maskę, więc to nie jest wrogi spy, to jest nasz spy. Dawaj, soldier, dawaj, soldierek. Dawaj, soldierek. Exil, ja muszę się na tobie odegrać. Dostałeś z pełnej załadowanej. Czyżby on zmienił na skauta? O, tu gdzieś będzie heavy, tu gdzieś będzie heavy. O mój Boże, jak zmisowałem. Ja ratę. Dostał z no scope'a. Tak, nasz kochany soldier zmienił się na skauta. Miejmy nadzieję, że to się uda zestrzelić go. Może jakimś sposobem. Ktoś tutaj wyjdzie? Ktoś tu wyjdzie? Nie, nikt nie wyjdzie. Mamy ich przygwożdżonych. Miejmy nadzieję, że nam się to uda. Żeby wygrać tym razem. Tym razem wygrać i pokonać tą serię. Wow! To jest spy, to jest spy, to jest spy. To jest spy. Dostał! To nie był spy. Czy gdzie jest teraz ten Exil? Exil left the game, disconnect by user. No nie. Niestety, ale straciliśmy naszego Exila. Nie zdobędziemy sobie naszego kochanego. Co jest? Ile tam osób? Nie zdobędziemy sobie naszego oddominowania się na Exilu. Niestety. Co jest z tym? The fuck? Nie wiem, co zrobili z tą grą, ale bugowanie wózka mi się podoba. Naprawdę mi się podoba, bo nie mogłem z tym nic zrobić. Jesteśmy po prostu pięknie ustawieni. O, ci sobie tutaj tańczą wszyscy, podają sobie rączki, a wózek wraca na miejsce tam, gdzie powinien być. Ile tam czasu jeszcze zostało? Gdzieś to mi pokaże? Nie widzę nigdzie czasu, niestety. Bo na górze mówię, mam te FPS-y, przez które nie widzę tego czasu. Tam będzie snajper, tam jest, znaczy spy, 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 spy gdzieś tu jest. Spy, gdzie jesteś? Spyik. 5 minutes left, okej. Kurna, jak tu jest was dużo. Jasna cholera. Wiem, że zrobiłem na kimś asystę. Bańka! Piękna bańka od snajpera cwaniaka. Snajper to jest może moje powołanie po tej długiej przerwie. Ole krytyk headshot! To jest po prostu magia, to co ja teraz robię. To co, jakich miażdżymy. iBuyPower ogólnie u nich jest w enemy, czyli z CS-a też coś tutaj przeszło. Okej, walczmy z wami. Walczmy i to mógł być spy, ale nie, nie, to nie był spy, bo był za szybki. Weźmy do nich na bazę. Masz skosy, masz skosy! I dostał jeszcze strzałą, widzicie to? To był mój teamplay snajperów. Którzy, wiecie, jeden strzela z łuku w banie, drugi po prostu go napiernicza z Z kochanego Tribal, jak to się nazywa? Tribal coś tam. Tribalsmanship, właśnie, to jest ten item, który właśnie koledze dropnął. To był item, który był mój. To był tak, to było to. O, piękne to takie, widzicie, patrzcie, to jest takie ciop, ciop i takie piękne. W ogóle mam piękny kapelinder z kamerką. Nie, nie skramblujemy, nie skramblujemy. Kapelinder z kamerką, ponieważ było to kiedyś za zdobycie 10 tysięcy wyświetleń na filmie Stefa Dwójki. Tak, miałem taki film na starym kanale, który na pewno jest powiązany jeszcze z tym kontem Steam i TFM, który osiągnął ponad 10 tysięcy wyświetleń, co było dla mnie kiedyś to masakrycznie wielkie. I to nawet nie na tym kanale, na starym kanale mówię. Gdzie naprawdę filmy miałem po, nie wiem, 10 wyświetleń, 3 to, a ten film dobył 10 tysięcy wyświetleń, co było czymś pięknym. A szczerze mówiąc tak wiele nie przedstawiał, po prostu wrzuciłem jakąś randomową scenkę z gry, której praktycznie nic się nie dzieje, tylko po prostu ją wrzuciłem, bo było to na konkurs i osiągnął takie wyświetlenia. Teraz trzeba powtórzyć to z normalnym gameplayem. Normalnym gameplay... O Boże. Wiecie co, to ja może już cofnę to, co mówiłem o tym, że jednak jestem tym snajperem, bo... Ty śmieć, to był mój kill. To był mój kill, ja już w końcu się w niego wmierzyłem. Już miałem szans... Gdzieś to jest a nie, to jest nasz spy. Jak nie spy, to soldier, to sniper, wszystko, to scout, wszystko na S mnie zabija, nic innego. Nie potrafi zabić. Demon mnie nie zabija, Heavy mnie nie zabija, Medic mnie nie zabija, zabija mnie tylko te wszystkie postacie, które są na S. Zobaczmy kogoś tutaj dobrego. Tutaj jakiś escape się napiernicza z rakiet i... Wstałem, po prostu i wstałem, i po prostu wstałem i tak będzie się to kończyło. Jeszcze 2 minuty mamy, żeby utrzymać ten etap. O Boże, no i znowu miałem ten piękny strzał od siebie. No krytyk wszedł, krytyk wszedł! Wszedł mi krytyk, to niech zabije go! Przecież ile może mieć heavy życia? Chyba 450 na maksie. O fuck, o fuck, o fuck. Dostał, dostał, no! Rakietnicą mnie trafił! Znaczy flaregunem, o ja pierdzielę, jakiego ja mam pecha. Ale dobra, to jest pięknie, jesteśmy ustawieni, mamy wieżyczkę z Wranglerem, mamy domeny, mamy snajpery, kogo my tu jeszcze mamy? Soldierka mamy, mamy jakiś spy, więc powinniśmy się utrzymać. Mam 24 punkty, jestem jednym z gorszych w teamie, ale ja się cieszę. Ja jestem dumny z tego, jaki mam stat. Ej, gość dobry jest. Ledwo wyszedł mi wyjebał. Ale ja mu oddałem, bo wiem dzisiaj o tym, że Cwaniak jest lepszym snajperem. <gasps> Patrz teraz na to, patrz teraz na to, patrz teraz na to. Widzieliście? To była moja zasługa. Znaczy nic nie zrobiłem, ale to była moja zasługa. Uwaga, uwaga, uwaga. Teraz wychodzi tutaj soldier.
Kurna mać, no już było pięknie, już podchodziłem do tego, aby strzelić mu w łeb, ale nie! Musiał gościu na mnie spalić i jeszcze dopchali tego pieprzonego, jak się nazywa? Ten wózek nam dopchali niestety. Czemu to jest baza rozwalona? Przecież ona dopiero miała się rozwalić, jak przyjedzie tutaj wózek. Czyżby to był ten moment, kiedy oni dochodzą zaraz i wygrywają po prostu? If they cap this, we lose. Aha, czyli jeżeli to... No to już doprowadzili. No to już to doprowadzili, czyli GG, well played, wygrali ten podejście, tak? Nie wiem czemu. Nie wiem, co jest zbugowane teraz z tym modem, że można sobie po prostu zniszczyć tam finałową bazę i nie musi dopchać do końca, ale polecam te bugi, polecam. Team Fortress super gra, prawda, widzicie? Wspaniała jest ta gra, a wy chcecie, żebym ją nagrywał. No więc cóż, to było na tyle z gry Team Fortress 2. Jeżeli wam się spodobało, rzućcie łapkę w górę, jeżeli nie, to oczywiście łapkę w dół, ja będę wiedział też, że tego nie chcecie. Cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i siemanko, peace!